Mistrzostwo Polski.
Cieszysz się z tego, że zdobył to Mistrzostwo Polski?
No, po 35 latach to jest coś.
Moje marzenie mojego ojca, mojego dziadka, mojego syna, bo mam syna też, wszystkich się spełniło marzenie.
Nawet wierzyłem po meczu z Legią, że będzie, jak było 4-0 porażka, wierzyłem, że będzie mistrzostwo. Do końca się wierzę, zawsze do końca.
No myślę, że jeżeli będą grali tak jak grają, to naprawdę coś ciekawego pokazują swoją klasą. Jest coś ciekawego, naprawdę.
Wszyscy grali dla nas, nie da się ukryć, że Śląsk jakoś no, nie błyszczał na początku, przynajmniej rundy wiosennej, ale końcówka jak najbardziej prawidłowa.
Jestem pełen podziwu dla trenera Lenczyka, że wykazał na tyle cierpliwości i hartu ducha, że mimo upływu tych wielu lat no po raz drugi doprowadził do Mistrzostwa Polski, także jestem pod wrażeniem.
Bardzo, bardzo się cieszę i pozdrawiamy Krzysia Wołczka, z którym się bawiliśmy, jak byliśmy bardzo, bardzo mali.
To jest duża odpowiedzialność. Myślę, że no, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, musimy jeszcze dużo popracować, ale nad pucharami możemy pomyśleć śmiało, możemy iść do przodu, walczyć. No i nie poddawać się przede wszystkim. Myślę, że Śląsk ma szansę na puchary jak najbardziej.
Będzie sponsor, Solorz nie jest biedny, chodzi o tą dziurę chyba wrocławską sławną, nie chcą tego, ale myślę, że będzie dobrze, na pewno będzie dobrze.
Jakie wzmocnienia i będzie Liga Mistrzów.
To byłem przekonany do końca rundy jesiennej, że tak będzie. No wiosna, jak wiadomo, pewnie nie tylko mnie zaskoczyła i to bardzo do przedostatniej kolejki niepozytywnie, nie? No ale no chwała im za to, no zobaczymy, co będzie dalej. Oby to nie pękło jak bańka mydlana, nie?
Mistrzostwo Polski mistrzostwem Polski, no ale trzeba, wie pan, przede wszystkim trzeba już zacząć pracować i tworzyć nowy zespół, bo jednak mimo wszystko pewnych zawodników, no, należałoby im podziękować.
Śląsk Wrocław to jest moje całe serce. Moje dziecko, które ma 3 latka, kocha ich, uwielbia ich.
Dostajesz koszulkę od Mariana Kelemena. Myślisz, że to od Mariana Kelemena, czyli od bramkarza, powinniśmy budować zespół teraz na Ligę Mistrzów?
Tak. Tak mi się wydaje. Tylko nie wiadomo, czy Marian zostanie z nami.
Spełnienie marzeń, nie tylko moich, sądzę, że spełnienie marzeń całego Wrocławia. Wszyscy tutaj czekaliśmy 35 lat na to, bo nie ukrywam, że większość chłopaków zna historię Śląska, zna historię tego klubu, więc na pewno jesteśmy dumni z tego, że możemy się zapisać złotymi zgłoskami w tej historii i mam nadzieję, że ten sen się na tym nie skończy. Wiemy, że nasza przyszłość na pewno nie jest w czarnych kolorach, wiemy, że klub, który ma tak oddanych fanów, klub, który ma taką bogatą tradycję, na pewno nic złego nie może się stać tutaj, więc jesteśmy spokojni o naszą przyszłość. Jestem pod wrażeniem naprawdę, jak wygląda wrocławski rynek, jak wyglądały ulice, przez które przejeżdżaliśmy. Na pewno nie tylko ja, ale i moi koledzy będą to do końca życia pamiętać.
Pan się cieszy, ja się cieszę, kibice się cieszą, piłkarze także. Był szampan, była feta. Co teraz będzie ze Śląskiem Wrocław dalej?
No jest mistrzem Polski drugi raz w historii. Będzie się przygotowywał zarówno do nowego sezonu, jak i do gry w europejskich pucharach. Piłkarze, o ile mi wiadomo, najpierw chwilę odpoczną. Sezon się zakończył stosunkowo wcześnie ze względu na Mistrzostwa Europy, a potem rozpoczynają zgrupowania i przystępują do gry. Część zespołu się pewnie wymieni, niektórzy odejdą, inni dojdą, dokonamy jakichś transferów. Z trenerem jeszcze na ten temat nie rozmawiałem, ale w najbliższym czasie pewnie będziemy rozmawiali.
Ale na tą wymianę potrzebne są pieniądze, a ta sytuacja finansowa klubu no stabilna do tej pory nie była.
Mi się wydaje, że jest odwrotnie. To znaczy, ja nie pamiętam, żeby Śląsk kiedyś popadł w trudności finansowe. Jak się zrobiło ciężko, to przecież miasto wyciągnęło pomocną rękę i od kilku lat nie było takiego momentu, żeby na cokolwiek w Śląsku zabrakło. Czyli inaczej mówiąc, składam deklarację, że my w dalszym ciągu będziemy ze Śląskiem i ten projekt będzie stabilnym projektem. Znaczy, po to pojechałem przed meczem, już nie pamiętam, czy to było przed Zagłębiem, czy przed Jagiellonią. Pojechałem się spotkać z piłkarzami, żeby ich uspokoić. Oczywiście jest pewna dyskusja, a właściwie prawdę powiedziawszy brak pewnej dyskusji pomiędzy właścicielami, ale to nie dotyczy piłkarzy. Właściciele muszą się jakoś ułożyć i myślę, że obie strony, obaj partnerzy, którzy są właścicielami, mają pełną świadomość tego, że po prostu klub wymaga pewnych nakładów. Mam nadzieję, że problemy pomiędzy właścicielami się wyjaśnią. Niezależnie od tego, raz jeszcze uspokajam i składam deklarację, że będzie dobrze. Nie mogę złożyć deklaracji, że my będziemy w ciągu jednego sezonu Barceloną, prawda? W momencie, kiedy rozpoczęliśmy rozmowę na temat przejęcia Śląska, Śląsk grał w drugiej lidze, dzisiaj jest mistrzem Ekstraklasy. Oczywiście musi być tak, że stopniowo będzie nabierał Coraz wyższych umiejętności i możliwości gry w rozgrywkach jeszcze wyższej klasy niż polska ekstraklasa. I będziemy tego pilnowali. Czy to się stanie w ciągu roku, czy w ciągu 3 lat.